Witam w kolejnym odcinku. W dalszym ciągu jestem w katakumbach i z tego co widzę jeszcze trochę w nich spędzę czasu. Moim głównym zadaniem jest wydostać się w jednym kawałku, a później zobaczymy. Jak widać przybył mi nowy wróg w postaci umarlaków, jakby szkopów było mało. Na szczęście tłuką się też między sobą. Najgorsze z umarlakami jest to, że nie zostawiają amunicji, a niestety dużo jej jedzą zanim padną. Sytuację ratują szkopy, bo od czasu do czasu coś zostawią. Pozamykane. O, ktoś próbuje się wydostać. Trzeba uważać. Na szczęście to tylko mumie. Nie są zbyt groźne. Co tam się dzieje? W takich sytuacjach snajperka jest idealna. Znowu smok wawelski. Załatwiony. No, przynajmniej trochę amunicji. Coś mi się wydaje, że zaraz z tych sarkofagów wylezą trupy. Wystarczy pewnie nacisnąć tylko ten guzik. Wykorzystam sobie dynamit. Jest idealny do takich zadań. Bum, i po kłopocie.
Dobra, co teraz? Skopię sobie ten krzyż. Nic się nie dzieje. Ha, a jednak. O, jakieś przejście. Chyba odnalazłem tajną komnatę. Widzę, że jest trochę zapasów. Oj, dźwignia. I nawet tu się otworzyło. Zamiast wychodzić na powierzchnię, to coraz bardziej się zagłębiam w te lochy. No i super. Znowu jakaś pułapka. Można się było spodziewać, że coś zaraz wylezie. Na szczęście łatwo poszło. Ciąg dalszy starcia szkopy kontra umarlaki. Na co im te grzebanie w grobach było potrzebne? Oj, mnie się oberwało. Jeszcze sobie poczekam. Zdaje się, że ostatni szkop padł. Ha, widzę gnoja. Teraz będzie zabawa. Jest i drugi. Z tym poszło łatwo. Nie było tak źle.
Oko, taki znak widziałem na poprzednim poziomie, było pierwsze. No proszę, jaka niespodzianka. Teraz powinien być ptak. O, przepaść z kolcami. Muszę to przeskoczyć. Ta komnata jest jakaś podejrzana. Na wszelki wypadek się pośpieszę. Przypomina mi to trochę pamiętniki niejakiego doktora Jonesa, gdzie opisywał poszukiwania zaginionej Arki Przymierza. Najwidoczniej budowała te katakumby ta sama ekipa. Wąż, to ostatnia komnata. Sprawdzę, jak to działa. No, nieźle. Mogę się stąd wydostać. Najpierw obejdę to dookoła. Tu jest wyjście. Zobaczę, co się stanie. Mumie wylazły. O, jest jakieś przejście. Kolejna skrytka. Mam nadzieję, że wyjście się otworzyło.
Jakby mogło być inaczej. Obawiam się, że najgorsze jeszcze przede mną. Co za paskudne gęby. Jakiś ołtarz. Tam na pewno jest jakaś pułapka. Muszę być ostrożny. Lepiej się wycofam. Skurczybyki wylazły. No i świetnie. A co to? Chyba się wszystko rozpada. O, niżej jest jakieś pomieszczenie. Tu już się z wami pożegnam. Do następnego odcinka. Cześć.